Prawdziwa tarcza antykryzysowa właśnie ruszyła. Poniżej znajduje się link do rejestracji. Kliknij go i rozpocznij proces rekrutacji, a ja w kilku słowach opowiem Ci, o czym jest prawdziwa tarcza antykryzysowa. We wcześniejszym filmie w zapowiedzi wspomniałem o tym, że to jest pewien pakiet usług, który dostaniesz po to, aby Twoja firma mogła się rozwijać. Powiem o tym teraz szerzej. Prawdziwa tarcza antykryzysowa jest to projekt stworzony przez lokalne firmy z Małopolski, których celem jest podarowanie wielu usług o charakterze biznesowym, doradczym i marketingowym firmom, które przez ostatni okres epidemii koronawirusa miały pewnego rodzaju problemy z działalnością. Chcielibyśmy, aby jak najwięcej firm ten okres przetrwało, mało tego, przetrwało bez uszczerbku, w związku z czym postanowiliśmy tym firmom nieodpłatnie pomóc. Na początku, kiedy przejdziesz rekrutację, dostaniesz tak naprawdę wsparcie mentoringowe od doradcy ze Slow Business Academy. Ten doradca razem z Tobą przeprowadzi canvas, w ramach którego zostanie opracowany lub zdefiniowany Twój model biznesowy, zostanie przygotowany krótki biznesplan i cały plan strategii marketingowej na najbliższe kilka miesięcy. Zaraz po tym zostanie Ci przydzielony opiekun jednej z firm, tej, która będzie dla Ciebie właśnie wykonywać kolejne usługi. Między innymi może to być, jeżeli wykażesz takie zainteresowanie, strona internetowa, sklep internetowy, pozycjonowanie w Google, kampania na Facebooku, szkolenie i edukacja Twojego zespołu, jak prowadzić social media. Będą to projekty graficzne, projekty do druku, projekty opakowań lub cała identyfikacja wizualna Twojej firmy oraz wiele, wiele, wiele innych usług. Tak naprawdę to, z których usług będziesz korzystał, zostanie zdefiniowane w czasie tworzenia harmonogramu, strategii marketingowej i całego modelu biznesowego, bo z niego będzie wynikało, który z partnerów może Tobie najlepiej pomóc, aby Twój biznes nie tyle stanął na nogi, co po prostu zaczął teraz szybko działać i uzyskiwać coraz większe dochody. Zapraszamy do prawdziwej tarczy antykryzysowej od Smoka Wawelskiego. Link na dole. Zapraszamy do rekrutacji. Rozpoczęliśmy działanie. Małopolska, Kraków, Tarnów, Nowy Sącz i okolice. Do zobaczenia. Cześć!